Czy istnieje lub może zaistnieć sytuacja, w której beneficjenci fundacji mogą rozwiązać fundację rodzinną po śmierci fundatora? Tak, no jak najbardziej wynika to z samej ustawy o fundacji rodzinnej, bo ustawa mówi, że fundacja rodzinna może być rozwiązana w drodze jednomyślnej uchwały zgromadzenia beneficjentów, czyli beneficjenci ci, którzy zasiadają w zgromadzeniu beneficjentów, jeżeli z ważnych powodów, jeżeli dalsze funkcjonowanie fundacji rodzinnej jest niecelowe. W takiej sytuacji ci beneficjenci, którzy zasiadają w zgromadzeniu beneficjentów, mogą podjąć uchwałę o jej rozwiązaniu, jednomyślną uchwałę o jej rozwiązaniu. Natomiast myślę, że tutaj za tym pytaniem stoi to, czy może być w statucie zastrzeżone, że na przykład beneficjenci mogą postanowić nagle, bez żadnych ważnych powodów, że rozwiązują fundację rodzinną na przykład po, po śmierci fundatora. I do końca nie jestem w stanie Państwu dać jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, ponieważ przepisy są w dosyć taki niejasny sposób sformułowane, bo przepis mówi o tym, że fundacja rodzinna ulega rozwiązaniu w razie zaistnienia okoliczności wskazanych w statucie. Czy oświadczenie, takie arbitralne oświadczenie beneficjentów o tym, że rozwiązują fundację rodzinną, jest okolicznością wskazaną w statucie? Do końca nie wiemy, jak to będzie traktowane przez sądy rejestrowe i w ogóle generalnie później przez orzecznictwo sądów, które się wykształci na kanwie funkcjonowania fundacji rodzinnych. Ja, na dzień, ja dzisiaj uważam, że można to w odpowiedni sposób, przy odpowiednim sformułowaniu w statucie zastrzec, natomiast nigdy nie, nie dam Państwu gwarancji, że ten przepis będzie swobodnie funkcjonował w przyszłości. No bo tak jak mówię, ten, ten, to, ta, ten zwrot okoliczności wskazane w statucie i sam tryb później rozwiązywania fundacji rodziny w takim przypadku jest dosyć specyficzny i my jako doradcy prawni nie mamy ani zgody między sobą co do tego, czy takie okoliczności mogą być zastrzeżone w statucie, czy, czy to właśnie o takich okoliczności ustawodawca miał na myśli i czy będzie to później w stanie się obronić w przyszłości, czy, czy będzie można na podstawie tego przepisu skutecznie fundację rodzinną rozwiązać. Natomiast ci beneficjenci, którzy w, zasiadają w zgromadzeniu beneficjentów, nawet po śmierci fundatora, jeżeli będą to ważne powody i dalsze funkcjonowanie fundacji rodzinnej będzie niecelowe, będą mogli postanowić o rozwiązaniu fundacji rodzinnej.